Cześć. Dawno nie było filmików, wiem, nie miałem czasu troszeczkę i nie, mia- nie miałem za bardzo co robić z akwarium. Dzisiaj przy sobocie, jak widzicie, jest mes. Zobaczcie, kupę rurek. Co to oznacza? Oznacza nowy projekt. A nowy projekt będzie to taki, że będziemy robić nową dolewkę, czyli zwiększać e, pojemność dolewek. E, tutaj e, sump i u mnie w sampie, jak widzicie, ale to będzie na temat na kolejny filmik. Troszeczkę mi moje tutaj szczepkarium zarasta glonem. Główne akwarium bez glona, ale to te szczepkarium niestety zarasta mi glonem, ale to będziemy walczyć z tym w innym, innym razem. Dzisiaj przy sobocie światło w głównym zbiorniku jeszcze się nie świeci, bo jest za wcześnie, ale plan jest taki, już Wam mówię, o co chodzi. Wiem, wiem, jest kupa gratów, ale to wszystko zniknie. Tutaj widzicie, są takie pojemniki dorobione. I też jak zauważycie, nie są to kupcze pojemniki, pokleiłem je sam. Powiem Wam troszeczkę tak byle jak, nie są one pięknie zrobione, gdzieś tam klej mi powyciekał czy coś, ale są szczelne i one będą z tyłu za akwarium w ogóle niewidoczne. Ten mały pojemnik jest to pojemnik pięciogalonowy, ten duży to jest największy dziewięć galonów i ten troszeczkę węższy siedem galonów. Więc wody jest sporo. Jak teraz pięciogalonowy pojemnik, coś podobnego do tego, wystarcza mi na około cztery pięć dni, zależy od pory roku. Także teraz powiedzmy, że potroiłem, albo nawet i zwiększyłem cztery razy pojemność mojej dolewki. Ten pojemnik, jak widzicie, jest cały zabudowany. On nie ma niczego, żeby dolewać wodę, a to z tego względu później wytłumaczę. Te pojemniki są wyższe, więc grawitacyjnie, żeby woda nam nie uciekała, ten pojemnik musi być zamknięty i jedynie co będzie, to rureczka szła do góry na wysokość tych pojemników, że podczas dolewki to powietrze będzie uciekało z tego zbiornika i woda będzie tam się gromadzić. Taki jest plan. Gdzie te pojemniki wylądują? Te pojemniki wylądują, zobaczcie, kolekcja zeowitu. Tutaj co, co mi kapnie jakaś jodyna czy coś, to muszę wszystko powyrzucać, posprzątać, zrobić nową aranżację wszystkiego, ale to z czasem. Um, tutaj jest właśnie takie podpórki na te pojemniki. Jedna podpórka, tu jest pleksa na górze. Ten pojemnik stary z dolewki, on wyleci stąd i tutaj stanie ten jeden wysoki pojemnik, wąski. One nie będą wystawać bardziej niż tutaj to akwarium. Będą po prostu widoczne tutaj z prawej strony w tym miejscu, tylko tutaj od tej węższej części.
Oczywiście muszę zmodyfikować moje, moją hydraulikę, czyli te rurki wszystkie muszą stąd wylecieć i będą poprowadzone połowę na elastycznym wężu i połowę na sztywnym. Z tego względu, że pojemniki są do, do tej wysokości na dolewkę i to będzie przekręcone o dziewięćdziesiąt stopni i elastycznym wężem leciało w dół do pompy obiegowej. To jest ta jedna strona i z drugiej strony jest bardzo podobnie. Tu już przyszykowane jest. To jest z takich tych profili aluminiowych, co ja używam do wszystkiego. I tu będzie drugi pojemnik stał, również zlicowany tutaj z bokiem akwarium. To hydraulika out i będzie to zrobione po nowemu. Tu będzie od pompy ten element na sztywno, to jest jeden inch rurka. To będzie do tego miejsca, tu już jest nowe zrobione i to będzie o coś takiego, zobaczcie. Troszeczkę za szeroko, ale to wszystko spod akwarium. U mnie niestety sam nie wygląda jak u niektórych. Pięknie, cudownie kolorowe rurki, aby było to właśnie ładnie i na zewnątrz, i wewnątrz. U mnie sam, wiecie, że wszystko robiłem sam, czyli pojemniki na dolewkę, filtry, roller mat, tutaj na Zeovit, automatyczny ym, filtr. Więc u mnie to wszystko wygląda no tak średnio, ale wszystko jest D I Y. I o to chodziło u mnie w projekcie. Także te rureczki tutaj wylądują, wymienię tą z tą i do tego podłączę elastyczne rurki, które pójdą tam do wylotów w akwarium. Także ja się biorę za robotę, bo już się do tego zbieram dobre dwa tygodnie. Tu jest ta dolewka. Zobaczcie, tu jest ta dolewka około pięciu, sześciu galonów. Zaraz wam powiększę troszeczkę, nie w tą stronę. O, około pięciu, sześciu galonów i to wystarcza na cztery pięć dni. To zależy, jak mówiłem, od pory roku. I tą rureczką, tu jest kranik, ścieka sobie woda do pływaka takiego mechanicznego. Powiem wam, mam ten, to, to rozwiązanie już od dobrych ilu lat? No, od początku, kiedy mam akwarium, to z dobre dwa lata. Nigdy żadnych problemów z tym nie miałem. Dosłownie nic, kompletnie nic się nie dzieje. Tylko jedyny minus to musicie mieć pojemnik z wodą powyżej e, sampa. Tak to wygląda i w końcu się zabieram do roboty. Kawa wypita, tam jeszcze zostało na dnie, idę dopiję. E, oczywiście bezkofeinowa, bez mleka, bo jestem na nowej diecie keto, więc kawka tylko i wyłącznie z olejem M C T.
Również bardzo dobra.
Two hours later.
Jak widzicie, dzieje się, dzieje się dużo. Mam już po części zrobioną hydraulikę nową. Włączyłem przed chwilą pompę. Wszystko działa i teraz powiem Wam, że działa lepiej, bo nie ma tych takich zaworków przeciwzwrotnych i naprawdę pompuje pompa dużo, dużo bardziej. Zobaczcie, tutaj jest dalej połączenie sztywne do tego punktu i tam jest, z tamtego punktu jest dwa węże do powrotu, więc to działa. Muszę dzisiaj węgiel wymienić, bo trochę chemii może być z tych rur, bo to wszystko świeże, więc węgiel. Także to działa. Pojemniki czekają na podłączenie. Podłączam rurki pomiędzy pojemnikami i za chwilę odpalę filtr R O i zobaczymy, jak to działa. O, nagrywam bez filtra, więc będziecie wszystko widzieć w kolorach niebieskich, ale za chwilę to zmienię. Zmieniłem filtr, czy ustawienia w telefonie. Zobaczcie, tak się prezentuje akwarium. Taki szybki, szybkie spojrzenie na akwarium. Światła się zaświeciły, ryby szukają jedzenia, a ja się biorę dalej do pracy.
A few moments later.
No i maszyna ruszyła. Zobaczcie, woda się leje. Dopiero przed chwilą włączyłem, ile pół minutki temu. Przyszedłem, wziąłem telefon, żeby wam pokazać. O tam, o tam, daleko, daleko z tyłu. Tutaj jest, o, w tym miejscu jest e, pływak. I to będzie w ten sposób się nalewać. Zobaczcie, teraz muszę rozjaśnić, a w tą stronę. Tak jest, tutaj się leje. Pływak oczywiście zrobi swoje, czy powinien zrobić swoje i zamknąć dopływ wody w razie, znaczy no w razie W. Jak już y, będzie pełny zbiornik, ale mamy takie zabezpieczenie w postaci, tutaj jest przelew. Tutaj jest przelew i rurka leci w dół i do tędy. E, teraz muszę rozjaśnić znowu. Ok, tędy leci rurka i do zlewu, do kuchni. Także zabezpieczenie jest, chociaż myślę jeszcze nad jednym zabezpieczeniem w postaci takiego mm, komórki Photo Eye laserowej, która będzie mierzyć coś na zasadzie dolewki automatycznej. E, mam w pracy jedną, muszę tylko wykombinować okablowanie i zobaczyć, czy przez tą pleksę to, to, to zadziała. Także, że będzie dodatkowe zabezpieczenie, chociaż myślę, że przetestuję to zabezpieczenie, jak to wyjdzie, czy to da radę w ogóle odbierać nadmiar wody i zobaczymy, nie? Ale lecimy dalej. Jak widzicie, tam na dole jest złączka. Gdzie jest fokus?
Tam jest fokus. Jest złączka i zobaczcie, jest przewód podłączony i ten przewód jest połączony z drugim pojemnikiem, z drugiej strony. Zaraz ten bajzer ogarnę, ogarnę trochę. Jest połączony z tym pojemnikiem, tamtą końcówką z tyłu, co jest. Znowu fokusa nie mamy. Mamy. I tutaj z lewej strony ta końcóweczka jest połączona z tym pojemnikiem tutaj. Z tym pojemnikiem, najmniejszym pięciogalonowym. O, klej powychodził, który jest szczelnie zamknięty. Jak jest pojemnik szczelnie zamknięty, to żeby woda się dostawała do niego, no to wiadomo, musi być odprowadzenie powietrza z niego, taki tak zwany odpowietrznik. I tam u góry jest odpowietrznik, który jeszcze nie został podłączony, już idę, to robię. Musi być podłączony wężyk na wysokość tego pojemnika. Wtedy to powietrze sobie ucieknie stąd, woda wypcha to powietrze, bo inaczej wody nie wpompujecie w zamknięty pojemnik. I tutaj jest podłączenie do pływaka od dolewki. System działa, jak się to wszystko napełni, a to się zajmie kilka godzin, to zrobię szybki update, jak to wygląda, czy to wszystko działa i będziemy w kontakcie.
Much, much later.
Jak widzicie, zbiorniki prawie pełne. Zajęło się to dobre kilka godzin przy mojej membranie siedemdziesiąt pięć galonów na dzień. siedemdziesiąt pięć. I zobaczcie, zbiornik prawie cały. Jeszcze troszeczkę się zajęło. Zajmie się z pół godzinki, ale myślę, że to nie ma co dalej ciągnąć. Taki szybki filmik o zmianach u mnie w akwarium i myślę, że teraz taki zbiornik, trzy zbiorniki razem połączone na jakieś dobre trzy tygodnie wystarczą. Taka dolewka, spokój. Do tej pory biegałem z butelkami i powiem Wam, że miałem dość, co trzy cztery dni musiałem uzupełniać butelkami wodę. Teraz pod zlewem jest kranik do tego specjalny i będzie to zrobione automatycznie, czy automatycznie, no. Będzie mało wody, odkręcę kranik i jeszcze zamontuję taki czujnik, który tutaj go mam. Ten czujnik będzie zamontowany na uchwycie i do tego będzie podłączony taki brzęczyk pięciowoltowy, zasilacz i kiedy wo-, poziom wody się podniesie, czy osiągnie swój poziom, to wiadomo, że będzie takie dodatkowe zabezpieczenie, bo pływak odetnie tą wodę plus przelew, który tam zamontowany jest, i to da taki sygnał, żeby pójść i zakręcić kranik pod zlewem. Dźwiękowy, dość głośny, także nie przegapi się. To myślę, że to da radę i nie będzie żadnego potopu w mieszkaniu. W tym filmiku tyle. Dzięki za oglądanie. Cześć!